Hejka kochani, w tym odcinku Wam pokażę moje odnowione biurko i w tym maszynę do squishy. Ok, zaczynamy. Trochę się pozmieniało, ponieważ lalka jest teraz na takiej innej szafce. Ok, więc lecimy po kolei. Tutaj na przodzie mam mojego tygryska, wykałaczki, bo ciągle mi się gubią. I taki jakby ten róg, pamiętacie? Tutaj mam wykałaczki zrobione na pałeczki do sushi. Tu mamy sushi, krewetki i tak dalej. Tu mamy takie torciki z plasteliny, że jak się je przekroi, to w środku mają takie różne wzorki. O, na przykład ten wam pokażę. Taki. A i tu są te piaski, tylko inaczej położone. Tu zawsze będzie po środku to. A i tu jest moja lampka. I tu sobie świeci. I jak ją włączymy, ja wam pokażę. Świeci na jeden, dwa lub trzy. A jak się zgasi, to właśnie można sobie, wy macie niebieski tutaj, bo ja w kamerze widzę, że wy macie niebieski, a tu jest zielony. Więc zobaczcie, wyłączę. I zobaczcie, to jest zielone. Wciskam na zielone. Wy widzicie niebieskie, a dla mnie jest to zielone. Potem na przykład wciskam sobie żółty. Żółty. To jest żółty, dla was jest taki jasny. Potem mamy różowy, fioletowy, niebieski, no i to tyle. Na razie sobie zapalę. I tutaj mamy takiego konika, to jest konik mojej mamy. Dostała go od mojej babci i dziadka, jak była jeszcze. Nie wiem, czy widzicie? Kurde, nie wiem, jak wam to pokazać. O, widzicie, tu jest taka różowa gumka. Bo on tutaj, o, zaraz jest, bo tu ma taką, takie jakby jednego warkocza, potem złączonego takiego dwa. Sorry za odgłosy w tle. Ale okej, dalej. Tutaj mamy lalkę, tą dużą LOL. Y, tu mamy pojemniczek na różne tam rzeczy. Tu mamy tą szafeczkę. Ciszej, proszę. Tutaj mamy dwa kleje i maszynę do squishy. Zaraz wam pokażę, jak ona działa. Tu potrzebowałam squishy, więc teraz wezmę jedno. Ok, to jest napisane zapłać, więc trzeba tu wrzucić pieniążka. A tak w ogóle to jest taki pojemnik, żeby tam te pieniążki zostały. To trzeba przekręcić i się odbiera, więc ja teraz to zrobię. Mam tu grosz na szczęście, więc wrzucam. A i te półki tu w środku są po to, żeby squishy się trzymało. Ja tu jedno sobie wsadziłam. Ok, patrzcie, przekręcam.
I tutaj już nie ma. O, widzicie, odczepiło się. Więc teraz po prostu odbiorę. Zobaczcie, widzicie, coś tu jest. Ok, więc ja wyjmuję. O, mam, tylko ciężko się wyjmuje. E, e. Dobra, jest. Już wyjęłam. I wtedy można się pobawić takim squishy, tylko za dwa tygodnie trzeba to niestety oddać. Tak są moje zasady, więc ja sobie to wkładam do koszyczka. Bum. No i w kolejnym odcinku Wam po prostu pokażę, jak się robi takie naklejki. Więc pa pa!